Ash złapał 98 Pokémonów. Z tego pamiętasz może 10, ale dziś zobaczysz 6 Pokémonów, które wygrywały turnieje, pokonywały gym liderów i kompletnie zniknęły. Primeape wygrał największy turniej w Kanto. Do końca odcinka Ash go oddał i nigdy więcej o nim nie wspomniał. Ash złapał dzikiego Mankeya, którego nie mógł kontrolować. Później spotkał trenera, który pomógł nauczyć go dyscypliny. Transformacja była brutalna. Momentalnie Primeape stał się jednym z najlepszych Pokémonów Asha. Kolejno pokonał Machopa, Machampa i Hitmonlee zespołu R. Wygrał pierwszy turniej Asha. Co prawda tylko dla Pokémonów walczących, ale zważywszy na liczbę sukcesów naszego chłopca z Pallet Town, to był wielki sukces. Ash oddał Primeape'a do dalszego treningu i obiecał, że kiedyś wróci, ale historia Asha się skończyła, a Primeape nigdy nie wrócił. Tylko że, co ciekawe, Primeape wygrał turniej i zniknął, ale przynajmniej dostał chwilę chwały. A następny Pokémon płakał ze szczęścia i nikt go kompletnie nie pamięta, a ci, co go pamiętają, kompletnie go nie szanują. Jak Pokémon z tak emocjonalną historią i unikalnym zwyczajem skończył z bilansem 1 zwycięstwo, 7 porażek? Torkoal cierpiał przez Steelixa w Hoenn. Płakał i wypuszczał dym, gdy był szczęśliwy, jedyny taki w drużynie. Ash nauczył go Overheat w decydującej walce. Torkoal pokonał swojego oprawcę i dołączył do drużyny Asha. Rzeczywistość, bilans, 1 zwycięstwo, 7 porażek. Jedyne zwycięstwo to podwójna bitwa z Corphishem. Zaraz potem przegrał z Hariyamą. Po Hoenn poleciał do profesora Oaka i tak naprawdę nigdy nie wrócił. Czasami pojawiał się gdzieś w tle, ale nigdy nie odegrał żadnej roli. Pokémon typu wodno-ziemnego przeciwko liderowi elektrycznemu. Matematycznie możliwość przegranej wynosi 0, ale Ash jakimś cudem i tak to schrzanił. Pokémon ziemny przeciwko elektrycznemu liderowi sal. Matematycznie 0 obrażeń. Ash pomyślał, łatwe zwycięstwo, nawet nie wziął innych Pokémonów poza Palpitoadem. Palpitoad okazał się zbyt wolny dla Emolgi. Został zahipnotyzowany przez Attract i przegrał. Łącznie Palpitoad wystąpił w około 8 odcinkach w Unowie, dostał 0 osobowości, co najwyżej statystyki z Pokédexa. Po lidze Unowa poleciał do profesora Oaka i szczerze nie mogę sobie przypomnieć ani jednego odcinka, w którym by wrócił, albo chociaż został wspomniany.
Pierwsze jajko Asha ewoluowało w potężnego wojownika. Timing? Najgorszy z możliwych. Pierwsze jajko Asha w całej serii. Dostał je w regionie Johto. Phanpy był słaby przez większość sezonu. Ash ewoluował go w Donphana tuż przed Ligą Johto. Problem? Za późno. Zero czasu na trening, zero powiązań z drużyną. W końcu Pokémon po ewolucji często zmienia osobowość i nie widzieliśmy tak naprawdę Donphana w akcji. A ponadto Donphan przegrywał większość walk. Po lidze Johto trafił do profesora Oaka. Wracał sporadycznie, na przykład wrócił na Ligę Sinnoh, ale czy zrobił tam coś niesamowitego? No nie powiedziałbym. Donphan przyszedł za późno, ale następny ewoluował w idealnym momencie, a i tak nikt go nie pamięta. Kilka Pokemonów Asha ewoluowało w trakcie walki, a czasami nawet w walce z liderem sali. Jeden z nich zapowiadał się bardzo dobrze, a skończył jako postać, która stoczyła jedną walkę. Roggenrola siedział w Pokeballu przez większość swojej historii. Zero czasu ekranowego. W walce z Clayem w środku walki ewoluował w Baldura. Idealny timing. Każdy wiedział, że teraz zacznie się prawdziwa akcja. No i trzeba przyznać, że wygrał naprawdę spektakularnie. Był to chyba jeden z najlepszych momentów w Unovie, chociaż sama seria nie miała ich zbyt dużo. I co potem? No nic. Jedyny godny uwagi moment, zero innych potężnych bitw, zero osobowości, po lidze Unova Profesor Oak i praktycznie nikt o nim nie mówi. Ten Pokémon miał najlepsze statystyki obrony w drużynie. Jedna wygrana w całej karierze, może kilka drobniejszych walk. A dlaczego wypadł z głównego składu? Powód był prosty, ale zabawny. Mianowicie ten Pokémon po prostu śmierdział. Muk miał najlepsze statystyki obrony w Kanto wśród Pokémonów Asha. Ash wysłał go od razu do profesora Oaka, bo ten śmierdział. Zresztą sam Oak też nie był do końca zachwycony, że dostał Muka. Muk stoczył jedną walkę w Lidze Kanto, pokonał Bellsprouta, który wcześniej pokonał Pikachu i Bulbasaura. Ash wyglądał na bardzo dumnego ze swojego Pokemona. Muk usiadł na nim swoją masą. Koniec walki. Ale czy Ash docenił swojego śmierdzącego kolegę? No nie do końca.
Muk paradoksalnie ze wszystkich omówionych dzisiaj Pokémonów wracał najczęściej, ale głównie w formie comic reliefa. Przeważnie Ash dzwonił do profesora Oaka i Muk nagle wpadał, żeby staranować swojego profesora i na tym jego rola się skończyła. Ale wiecie co? Może problem nie był w samych Pokémonach, a problem był w trenerze, który nie umiał nimi zarządzić. Jeżeli uważacie, że Ash był słabym trenerem, to polecam ten film.